Nie musi.
Ja mam śpiewać?
To.
Ale co to za piosenka?
No, lecą dzieci w samolocie.
Lecą dzieci w samolot.
Nie to.
W mucholocie.
To kto śpiewa, ty czy ja?
Mama pokazuje, tak?
Ja.
A ja pokazuję?
Samolot się do Krakowa, do Bielesią, a tam cioko siedzi. Kakabule tatujemy.
<laughs>
Wychadamy, latujemy.
Uh! <laughs> Teraz ty. No.
Teraz mama śpiewa, a ty pokazujesz.
Tak? Jak to było?
Lecą dzieci w mucholocie, jak w prawdziwym
W samolocie. W samolocie do Krakowa sobie leci, a nad nimi słonko świeci.
do
Ale
ręce.
Ręce w górę i machamy. Udajemy, że latamy. Podskok w górę, startujemy. Gdy siadamy, lądujemy.
<laughs>
Woo! Brawo! I teraz lecimy samolotem do domu, dobra? W tamtą stronę lecimy.
Ale z was samoloty.
Super!
<laughs>
<laughs> Chodź, samolociku.